Chyba się nagrywa. Cześć kochani, witamy się razem z tą naszą kochaną łasiczką, czy, yy, czy tam gronostajem. Ja jestem troszeczkę taki na mhm, podniecony w pewnym sensie, dlatego że chcę sprawdzić, czy się moje podejrzenia pokrywają z rzeczywistością. Tao-Mola. Nie będziemy już pisali książkowego, ale tak, mamy. No patrzcie, Lazy Boy Blues. O, nawet tutaj wyskoczyło. Dzienniczek. Archive. A przejdziemy sobie przez to. Open in new window. Ciekaw jestem, czy to wypali. To samo? Playback. O, jest. Ale tutaj sobie coś zrobimy innego. Tu wpiszemy. Tao-Mola. Puh. Nie wiem, czy widzicie to, co ja widzę. Tysiąc filmików. Tysiąc i jeden. <laughs> Tak jak tysiąc i jeden drobiazgów. Już się zbliża trzydzieści dziewięć tysięcy i jeszcze trochę. E, odsłon. Także spóźniłem się, bo myślałem, że to dzisiaj wypadnie tysiąc i sobie przygotowałem w związku z tym to i to usprawnione.
<laughs> Także tak jak otwarcie szampana pięć minut po północy, co mi się często zdarza. Eee, no trudno, to gdzie to jest? Co mogę powiedzieć o tym wszystkim? Że to był w zasadzie eksperyment. Tak sobie myślałem. W zasadzie mnie to w moim wieku, w moim, w mojej sytuacji to nic mi nie daje i tym ludziom, którzy będą to oglądać, to może niewiele dawać. Ale tak jak córki Jacka Kurzątkowskiego i jego podbeształy w taki sposób, że powiedziałem mu, żeby to potraktował jako wyzwanie, on to przyjął. Tak ja bym chciał, żeby nasze dziewczyny zadziałały coś na YouTubie, czy w ogóle na internecie, bo to jednak wydaje mi się, że to jest, w tym jest przyszłość. Te fizyczne rzeczy nie, nie zostaną wyeliminowane całkowicie, ale ich e, waga i potrzeba będzie z czasem malała. Tak mi się wydaje przynajmniej. Jak to było? Jest coś takiego, o czym chyba w jednym z tych filmików wspominałem. To jest coś, co mnie zainspira- zainspirowało ponad dwanaście lat temu. Crap Art Movement. Ja wiem, że te moje filmiki są pretty crappy, jakby to delikatnie powiedzieć, ale mam nadzieję, że może będą miały jakieś pozytywne, pozytywny wpływ na niektóre rzeczy.
Crap Art is a new art movement. I to taki gość Tom Seven, czyli doktor Tom Murphy, zainicjował. I to mniej, mniej więcej polegało na tym, żeby w ciągu e, jednego dnia nagrać cały album. I no, nawet jeżeli to nie wyjdzie tak całkiem, to może po prostu e, odblokować jakieś takie zatory, które się czasami pojawia-, pojawiają, mimo tego, że, że ludzie chcą coś zrobić, ale po prostu e, a tak? Za pierwszym razem się pokazało. Nie wiem, dlaczego teraz nie chce się pokazać. Coś ten kaczorek tutaj figluje. Ech. Może trzeba niestety do, odwołać się do tej y, hegemonicznej Tak, i to już wtedy sobie w Knopiksie coś kombinowałem. No, także sobie zagraliśmy coś na, na to, dla uczczenia <laughs> tego. O, zgasiłem sobie światło niechcąco. E, dziękuję za uwagę. Dziękuję za oglądanie trzydzieści dziewięć tysięcy razy i jeszcze prawie pięćset. Zapraszam na jutro, jeżeli e, macie taką ochotę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.